Cześć kochane przedszkolaki!
Cześć!
Dzisiaj przygotowałyśmy dla Was zabawę tęczę. Będziemy robić przeróżne tęcze. Pierwsza zabawa, zrobimy tęczę ze, z czego?
Skittlesów.
Skittlesów i do tego potrzebna nam skittlesy, jakiś, ym, jakiś talerz, my mamy taki przezroczysty, może być też biały, dobrze będzie na białym widać, i woda. Amelka już zaczęła układać, także zabieramy się za ułożenie tęczy ze skittlesów. Pomogę Ci? Idziemy. Różne kolory, tak, żeby były, było kolorowo.
Fioletowy, mama. Tak, bo taka ma tęcza.
Mhm.
Żółty, nie wiedziałam, że jest żółty.
No widzisz? Możecie też tutaj powtórzyć kolory we wszystkich językach, w których się uczycie. To dobra zabawa i też nauka. Pożyczę sobie trochę. Ale układaj tak, żeby kolory były różne, wiesz, koło siebie. Będzie fajniejszy efekt. Myślisz, że nasza, nasza skittlesowa tęcza jest gotowa?
Tak.
Uwaga, wlewamy wodę. Tak wystarczy, Melko. Teraz będziemy obserwować, co się dzieje. To trochę zajmie czasu. Musimy być cierpliwe. Czy widzicie, jak powstaje nasza tęcza? Rozpuszcza się barwnik z naszych skittlesów.
A to jak najgrubszy, widzisz?
Mhm.
Niebieskie, niebieskie. Obok siebie są.
Czaderska, co to tęcza?
Czekałam na ten moment.
<laughs>
Patrz, co mama mocniej wyciąga.
Mhm. No już się prawie łączy.
Mhm. Cudownie to wygląda.
Mhm. Też mi się podoba.
Jak fajerwerki. Patrz, jaka mała plamka im została.
Dobra, no. Zobaczcie, jak mało nam już zostało, żeby nasza tęcza się połączyła.
Widzicie, co się dzieje? Widzisz, mama?
Widzę. No, już prawie, prawie, prawie się połączyło.
Połączyły się.
Połączyły się! Mamy pierwszą tęczę. Do kolejnej tęczy potrzebujemy papier ręcznikowy, pojemniczek z wodą i pisaki.
Pisaki.
Do tego nakładamy jeszcze jedną część papieru.
I teraz uwaga, pierwsze Wasze zadanie na yy, naszych papierach rysujemy czarnym pisakiem tęczę.
Żeby się zamienić?
Jasne. Mhm. Rysujemy tęczę. Teraz zamieniamy. Na górę bierzemy ten papierek, który był pod spodem. Mamy takie delikatne linie porobione. U mnie nie wyszło, ale sobie poradzę. U Ciebie, Amelko, prześwituje, czyli musicie mocno przyciskać czarny pisak. Ale o, u mnie prześwituje. Także i kolorami robimy kolejne części, tak? Kolorujemy na różne kolory.
Patrz, mama, moja kartka tańczy.
Nasze tęcze są już gotowe. Teraz uwaga, znowu podmieniamy. Cyk, cyk, cyk. Na dół idzie kartka kolorowa.
Mama prześwituje mi.
Do góry nic nie szkodzi. Połóż.
Tyk, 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 tyk.
Cyk, cyk, cyk. I teraz uwaga, będziemy wrzucać.
Dwa.
Tak, dwa naraz. Twoja pierwsza. Uwaga, odliczamy.
Trzy, dwa.
Trzy, dwa, jeden. Zanurzamy tęczę. I zobaczcie, jak kolory się rozchodzą.
Mama, mogę trochę poruszać?
A jak porobicie, to zrobi się mieszanina waszych wszystkich kolorów.
Mogę, mama.
Ok, wymieniamy wodę i czas na moją. A teraz zanurzymy drugą tęczę. Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa. Mama, ale ładnie.
Mm, też mi się podoba. A jak Wam się nasza druga tęcza podoba?
Dyli, dyli. Pająko, jestem duszek.
Kolejna nasza tęcza, ostatnia. Nazwałyśmy ją mini tęczą, malusią. Bo zobaczcie, wycięła Amelka już taki mał, taką małą tęczę. Ja mam jeszcze niewyciętą, szybko ją wycinam. Wy też macie czas teraz, żeby wyciąć jej ją. Oczywiście wycinamy z, też z naszego papieru ręcznikowego. I uwaga, czas też ją pokolorować. Do połowy koloru-, kolorujemy ją na cztery różne kolory. Czas start.
Dotąd mamy?
Tak. Mhm.
Lubisz? Jest.
Mhm.
To jest mój ulubiony mama kolor czerwony.
Mhm. Zobaczcie na nasze tęcze, są już do połowy pomalowane. Czas je zanurzyć. Teraz łapiemy za końcóweczkę papieru, Amelka. Ekstra. I delikatnie zanurzasz swoją w wodzie. I trzymamy. Zobaczymy, co się stanie.
Okej. Trzymaj, trzymaj, nie poddawaj się. Jak psi patrol musisz być dzielna. Ale dzisiaj musimy być cierpliwe, co? Żeby zobaczyć na koniec efekt naszej pracy. O, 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 prawie już się połączyły twoje.
Już nie. Mhm. Już prawie. Jeszcze twoje i już.
Uwaga, kolejna tęcza. I cierpliwie czekamy, aż kolory zaczną, papier zacznie się namaczać.
Patrz, mama, coś.
O, łączy się, widzisz? Jest do góry. O, o, zobacz, już się prawie łączy.
Mhm.
To centymetr został, się połączy. I nasz eksperyment będzie zakończony.
Mhm.
O, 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 dawaj, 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 dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Dwa.
Tadam! Druga tęcza.
Ale ładnie to wyszło.
Dziękujemy Wam za uwagę. Mamy nadzieję, że nasze tęcze wszystkie Wam się podobały. I do zobaczenia za tydzień. Pa!
Pa! Wodę i wtedy to się tak rozpływa i koniec, pa! <laughs> Smarowałam się szminką.